Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Boże, nasz Ojcze Niebieski, który uczyniłeś tron Twego Syna mocnym poprzez wszystkie wieki, miej miłosierdzie dla nas. Boże Synu, Jezu, nasz najwyższej rangi kapłanie ofiaro, prawdziwy proroku i suwerenny Królu, miej miłosierdzie dla nas. Boże Duchu Święty, trzy osoby, ale jeden Bóg w pięknie Twojej odwiecznej jedności, miej miłosierdzie dla nas. O Jezu, nasz odwieczny Królu, panuj w naszych sercach. O Jezu, najbardziej miłosierny Królu, panuj w naszych sercach. O Jezu, który wyciągasz do nas złote berło Twojego miłosierdzia, panuj w naszych sercach. O Jezu, w którego wielkim miłosierdziu otrzymaliśmy sakrament spowiedzi, panuj w naszych sercach. O Jezu, kochający Królu, który ofiarowujesz nam swoją łaskę uzdrowienia, panuj w naszych sercach. O Jezu, nasz eucharystyczny Królu, panuj w naszych sercach. O Jezu, Królu zapowiedziany przez proroków, panuj w naszych sercach. O Jezu, Królu nieba i ziemi, panuj w naszych sercach. O Jezu, Królu i Władco wszystkich narodów, panuj w naszych sercach. O Jezu, zachwycie niebieskiego dworu, panuj w naszych sercach. O Jezu, Królu najbardziej litościwy wobec swoich podwładnych, panuj w naszych sercach. O Jezu, Królu, od którego pochodzi wszelka władza, panuj w naszych sercach. O Jezu, w którym, wraz z Ojcem i Duchem Świętym, jesteśmy jedno, panuj w naszych sercach. O Jezu, Królu, którego królestwo nie jest w tego świata, panuj w naszych sercach. O Jezu, Królu, którego przenajświętsze serce płonie miłością dla całej ludzkości, panuj w naszych sercach. O Jezu, Królu, który jesteś początkiem i końcem, alfą i omegą, panuj w naszych sercach. O Jezu, Królu, który dałeś nam Marię, Królową, aby była naszą ukochaną matką, panuj w naszych sercach. O Jezu, Królu, który przyjdziesz na obłoku z nieba, w potędze i w wielkiej chwale, panuj w naszych sercach. O Jezu, Królu, do którego tronu podchodzimy z ufnością, panuj w naszych sercach. O Jezu, Królu, prawdziwie obecny w Przenajświętszym Sakramencie, panuj w naszych sercach.
O Jezu, Królu, który uczyniłeś Maryję pośredniczką wszystkich łask, panuj w naszych sercach. O Jezu, Królu, który uczyniłeś Maryję współodkupicielką, Twoim partnerem w planie odkupienia. Panuj w naszych sercach. O Jezu, Królu, którego pragnieniem jest uleczyć nas ze wszelkich podziałów i niezgody. Panuj w naszych sercach. O Jezu, Królu zraniony ludzką obojętnością. Panuj w naszych sercach. O Jezu, Królu, który dajesz nam balsam swojej miłości dla pocieszenia Twojego zranionego serca. Panuj w naszych sercach. O Jezu, Królu, któryś jest potężnym jestem pośród nas, źródłem naszej najczystszej radości, panuj w naszych sercach. Jezu, Królu wszystkich narodów, prawdziwy suwerenie wszystkich ziemskich potęg. Pozwól, abyśmy mogli Ci służyć. Jezu, Królu wszystkich narodów, podporządkowujący pod swoimi stopami na zawsze siły piekielne. Pozwól, abyśmy mogli Ci służyć. Jezu, Królu wszystkich narodów, świetle ponad wszystkimi światłami, oświetlający nas w otaczających nas ciemnościach. Pozwól, abyśmy mogli Ci służyć. Jezu, Królu wszystkich narodów, którego miłosierdzie jest tak wielkie, że łagodzi kary, jakie nam się należą za nasze grzechy. Pozwól, abyśmy mogli Ci służyć. Jezu, Królu wszystkich narodów, uznany przez trzech królów jako prawdziwy król. Pozwól, abyśmy mogli Ci służyć. Jezu, Królu wszystkich narodów, jedyne lekarstwo dla tak chorego świata. Pozwól, abyśmy mogli Ci służyć. Jezu, Królu wszystkich narodów, który udzielasz pokoju duszom i narodom uznającym Cię jako prawdziwego Króla. Pozwól, abyśmy mogli Ci służyć. Jezu, Królu wszystkich narodów, który w swoim miłosierdziu zsyłasz nam świętych aniołów dla naszej ochrony. Pozwól, abyśmy mogli Ci służyć. Jezu, Królu wszystkich narodów, którego najwyższej rangi księciem jest święty Michał, Archanioł. Pozwól, abyśmy mogli Ci służyć. Jezu, Królu wszystkich narodów, który uczysz nas, że rządzić, to znaczy służyć. Pozwól, abyśmy mogli Ci służyć. Jezu, Królu wszystkich narodów, sprawiedliwy sędzio, który oddzieli złych od dobrych. Pozwól, abyśmy mogli Ci służyć. Jezu, Królu wszystkich narodów, przed którym zgiąć się powinno każde kolano. Pozwól, abyśmy mogli Ci służyć. Jezu, Królu wszystkich narodów, którego panowanie jest panowaniem odwiecznym. Pozwól, abyśmy mogli Ci służyć.
Jezu, Królu wszystkich narodów, baranku, który będziesz naszym pasterzem, pozwól, abyśmy mogli Ci służyć. Jezu, Królu wszystkich narodów, który po zburzeniu wszelkiej władzy, autorytetu i siły, przekażesz królestwo Twojemu Bogu i Ojcu. Pozwól, abyśmy mogli Ci służyć. Jezu, Królu wszystkich narodów, którego panowanie nie ma końca. Pozwól, abyśmy mogli Ci służyć. Jezu, Królu wszystkich narodów, którego łaskawość wobec nas jest stała i którego wierność przetrwa na wieki. Pozwól, abyśmy mogli Ci służyć. Ojcze Przedwieczny, który dałeś nam swojego jedynego zrodzonego Syna, aby był naszym Odkupicielem, jedynym prawdziwym mediatorem i suwerennym Królem. Wychwalamy Cię i dziękujemy Ci. Ukochany Jezu, suwerenny Królu, który upokorzyłeś się z miłości dla nas i przyjąłeś postać sługi. Wychwalamy Cię i dziękujemy Ci. Duchu Święty, trzecia osoba Trójcy Świętej, miłości Ojca i Syna, który uświęcasz nas i dajesz nam życie. Wychwalamy Cię i dziękujemy Ci. Mario, nasza Królowo i Matko, która w naszym imieniu wstawiasz się u Jezusa. Módl się za nami. Mario, nasza Królowo i Matko, przez którą spływają na nas wszelkie łaski. Módl się za nami. Święci aniołowie i święci naszego Bożego Króla, módlcie się za nami i ochraniajcie nas.